Patrząc na zaangażowanie widowni w ostatni odcinek Szamba, odnoszę wrażenie, że trochę was zmęczyło moje polowanie na patologię w środowisku konstruktorów i marketingowców oraz o testach ględzenie, a ponieważ z tego, że jeśli coś gorzej idzie, to trzeba od tego odpocząć, zdaję sobie sprawę, to zapowiadam, że nadszedł czas na naprawę. Na rozgrzewkę i trening przed bohaterem z poprzedniego odcinka na stół wkracza przedstawiciel ery plastiku łupanego, którego inwazję do polskich gospodarstw domowych oprócz wysokich jak na możliwości zarobkowe rodziców graczy cen odbiły podróbki jego poprzedniego wcielenia oraz komputery. Jakby ktoś z was się nie domyślił i nie przeczytał tytułu filmu, mówię o konsolce Super Nintendo, będącej następczynią dziś bardziej pożądanych w naszym kraju N E S-ów czy Pegasusów, a które ów sprzęcior miał za zadanie wykurzyć znacznie lepszymi możliwościami graficznymi oraz dźwiękowymi, którymi myślę, że dorównał, jeśli delikatnie nie przebijał, tego, co oferowały w tamtych czasach bardziej nam znane, jeśli niepożądane, Amigi. Mimo znikomej obecności i aż o dwa lata późniejszej premierze w naszym kraju, sprzęcior ten doczekał się ponad tysiąc siedemset gier i sprzedał się w ponad czterdziestu dziewięciu milionach egzemplarzy, z czego w większej części w Ameryce i Japonii, a większość aktualnie pojawiających się na rodzimych serwisach aukcyjnych egzemplarzy pochodzi z Niemiec. Podobnie jak to było z poprzednią generacją, edycja amerykańska konsoli miała zupełnie inną skorupę od tej sprzedawanej w Japonii czy w Europie, a ja odnoszę dziwne wrażenie, że dla projektantów nieskończonym źródłem inspiracji były trendy w japońskiej oraz amerykańskiej motoryzacji. Co ma w środku, dowiemy się później, a na razie powiem tylko, że posiadacz wspomnianego wcześniej N E S-a i jego klonów powinien bez problemu obsłużyć tego sprzęciora, bo analogicznie jak w poprzednikach pakuje się do jego paszczy, zwanej też slotem, cartridge bądź kasetę z grą według napisu na japońskiej wersji tego sprzęciora i włącza tym razem za pomocą przesuwnego włącznika, a jeśli coś nie będzie działało lub irytacja w przejściu gry osiągnie maksimum, zawsze można zresetować urządzenie lub po wyłączeniu katapultować kartridż dedykowanym do tego przyciskiem. Jako ciekawostkę powiem, że w tej edycji, prawdopodobnie z powodu dużej podatności na uszkodzenia elektroniki i doświadczenia z poprzednimi modelami, dodano sprytne zabezpieczenie blokujące włożony kartridż i tym samym wymuszające wykonanie tej czynności tylko jak konsola jest wyłączona. Z przodu znajdują się dwa gniazda pozwalające podpiąć dwa pady, a tył sprzęciora oprócz gniazdka do wpięcia zasilacza, przełącznika częstotliwości nadawania sygnału, który odbierze telewizor wpięty wejściem Do tego wyjścia został wzbogacony o dodatkowe, niestety własne gniazdko, ale dzięki któremu można podpiąć sprzęciora do zestawu grającego czy lepszego monitora. Spód obudowy skrywa schowany pod klapką slot dodatkowych rozszerzeń, który jeśli był używany, to tylko przez nielicznych, bo udało mi się dokopać tylko do przystawki umożliwiającej ściąganie treści i gier prosto z dedykowanych satelitów oraz najrzadszego z najrzadszych, czyli takiego, któremu nie udało się wyjść z fazy projektowej, a mowa o napędzie C D, który okazał się niechcianym owocem przelotnego romansu Nintendo z Sony, ale z drugiej strony, gdyby współpraca obu tych marek nadal trwała, to nie wiem, czy seria konsol Sony PlayStation by w ogóle światło dzienne ujrzała. Wspomnę jeszcze szybko o tym, że sprzęcior napędzany jest przez procesor oparty na rdzeniu w pełni kompatybilnego z sześć pięć zero dwa, ale już szesnastobitowego i działającego zarówno z większą częstotliwością zegara, jak i większą ilością pamięci operacyjnej procesora, robiące wrażenie w czasach świetności konsoli układy graficzne, mogące puścić na ekran prawdopodobnie ponad dwieście pięćdziesiąt sześć kolorów z palety trzydziestu dwóch tysięcy możliwych, a w zależności od użytego trybu graficznego, pozwalające między innymi na animowanie do czterech warstw tła, w tym efekt pseudo-trójwymiarowości oraz wyświetlenie nawet stu dwudziestu ośmiu duszków, o ile w jednej linii jest ich maksymalnie trzydzieści dwa. Krótko mówiąc, wszystko, co twórcy typowych wtedy platformówek mogli sobie wymarzyć, a na dokładkę jeszcze bazujący na samplach stereofoniczny system dźwiękowy, mogący odgrywać osiem dźwięków jednocześnie z maksymalną częstotliwością próbkowania do trzydziestu dwóch kiloherców. Może jeszcze później poopowiadam o innych ciekawostkach związanych z tą edycją konsol, ale teraz skupię się na historii bohatera odcinka, który po spięciu z niezbędnymi komponentami, czyli zasilaczem, kartridżem i padem oraz podpięciu do niego monitora, mógłby być uznany za w pełni sprawny, ale chyba tylko przez głuchą osobę. Pewnie część z Was pomyślała sobie, że coś nieprawidłowo podłączyłem albo wyciszyłem, dlatego też z magicznego pudełka gadżetów oczekujących na dedykowany odcinek wyjąłem inny egzemplarz, który po wpięciu w miejsce bohatera odcinka jest jak najbardziej słyszalny. Co zawiniło i czy uda się przywrócić bohaterowi odcinka głos oraz czy czekają mnie przy tym przygody małe bądź większe, dowiem się i przy okazji pokażę Wam w następnym rozdziale tego filmu, bo nadszedł czas na poznanie, co kryje wnętrze. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że inżynierowie z Nintendo to niezłe zgrywusy, bo zastosowanie wkrętów z takimi łbami na pewno nie powstrzymało osób chcących poznać, a może nawet skopiować tę konstrukcję, ale na pewno osoby chcące ratować bądź reanimować takie konsole doprowadzało do szewskiej pasji. Dziś ten problem można obejść stosując tak zwaną masę naprawczą, albo tak jak ja nabywając na mandaryńskim bazarku taki specjalistyczny śrubokręt.
Nie będę ściemniał, że to nie bolało, ale inaczej się nie dało, a pod niemal trzydziestoletnią skamieliną można podziwiać zabezpieczoną metalowym ekranem i radiatorem płytę główną, do której aby się dostać, jeszcze trzeba zdjąć dźwignię podważającą kartridż oraz wykręcić kolejne wkręty, już tym razem zakończone łbami przystosowanymi do śrubokrętów krzyżakowych. Niestety tym razem nie będzie aż tak łatwo, bo miejsce, gdzie dźwięk jest generowany i w którym rozpocznę poszukiwania, jest schowane pod tym wielkim radiatorem regulatora napięcia. Krótko mówiąc, trzeba jeszcze na deser odkręcić kilka śrub, zdjąć kawał aluminiowej blachy, by dostrzec ślady zniszczeń przy tych kondensatorach elektrolitycznych. Jak na złość nie da się tak ustawionych części złapać moimi szczypcami, więc przy pierwszym wylucie musiałem improwizować z dwiema stacjami, ale już na osłodę drugi kondensator wylutowałem tak jak chciałem. Mam przeczucie, że nie ma to zbyt wiele wspólnego z problemem z dźwiękiem, bo odkryta przerwa w obwodzie oraz kondensatory mają za zadanie produkować dwanaście woltów, które w praktyce jest doprowadzone tylko do gniazda wyjściowego, czyli podejrzewam, że było wykorzystywane tylko w przejściówce do gniazdka z złączem euro do aktywacji telewizora po włączeniu konsoli. Niemniej jednak szlifierka tym razem ekstremalnie precyzyjna, topnik, cyna, drucik i anielska cierpliwość przydały się, by zrekonstruować połączenie i jak już upewniłem się, że ciągłość obwodu jest, pozostało zmycie topnika, nałożenie soldermaski i jej utwardzenie. Chyba nie muszę mówić, jaką sympatią darzę elektrolity powierzchniowo montowane, bo o czymś świadczy ich wymiana na komponenty przewlekane, ale po ich wlutowaniu, zabezpieczeniu regulatora napięć i włączeniu sprzęciora nie zmieniło się nic, czyli potwierdziły się moje przypuszczenia, dlatego też musiałem zmienić taktykę w namierzeniu uszkodzenia. Za generowanie dźwięku odpowiedzialny jest ten wsparty sześćdziesięcioczterokilobajtową pamięcią RAM tandem układów, z których jeden można nazwać pomostem między głównym procesorem konstrukcji a systemem dźwiękowym, a drugi procesorem dźwięku dostarczający już przeliczone dane do dwukanałowego przetwornika cyfrowo-analogowego. Między tym przetwornikiem a wyjściem są jeszcze wzmacniacze operacyjne, które jednocześnie oddzielają przetwornik od wyjścia i, co ciekawe, domiksowują też sygnały audio pochodzące zarówno z kartridża, jak i portu rozszerzeń. W tym momencie wy możecie wesprzeć się zasilanym bateryjnie wzmacniaczem słuchawkowym, a ja użyłem oscyloskopu, by potwierdzić bądź wykluczyć najgorsze, czyli uszkodzenie procesora bądź przetwornika i na moje szczęście okazało się, że jakiś sygnał na pinach wyjściowych przetwornika jednak jest. Idąc dalej tym tropem zarówno na wejściach, jak i wyjściach wzmacniaczy buforujących, czyli nóżkach dwanaście, czternaście oraz dziesięć i osiem, też go namierzyłem, podobnie z pinami wzmacniaczy miksujących, czyli nóżkami sześć, siedem, dwa, jeden, więc trochę idąc na skróty, sprawdziłem kondensatory C sześćdziesiąt pięć oraz C sześćdziesiąt sześć, by zauważyć, że na jednym z nich nie ma sygnału, natomiast na drugim zarówno przed, jak i za już jest. Więc dlaczego jak cincze w monitorze przekładałem, żadnego dźwięku nie słyszałem? W takim przypadku omomierz znów wrócił do akcji, lecz na płytce od kondensatora do pinu w gnieździe wszystko okazało się być w porządku, czyli wyszło, że w samym wyglądającym jak nowym kablu był pogrzebany, bo przewód sygnałowy kanału lewego okazał się przerwany. Tylko że to wcale nie rozwiązuje zagadki z kanałem prawym, a jak na razie wiem, że sygnał na pewno wychodzi z ostatniego wzmacniacza i ginie gdzieś między nim a wyjściowym kondensatorem. Po drodze jest jeszcze tranzystor i rezystor, których sprawdzenie podczas działania wymagało dodatkowej podstawki, żeby całość nie uległa większej destrukcji podczas obracania. I po dłuższych poszukiwaniach właściwych elementów ustaliłem, że zarówno tranzystor, jak i rezystor R sześćdziesiąt siedem sygnał przepuszczają. Została więc tylko jedna możliwość, czyli ścieżka łącząca wspomniany rezystor z kondensatorem wyjściowym i faktycznie między tymi elementami nie ma połączenia, ale tym razem naprawa zgodnie z sztuką byłaby nie lada wyzwaniem, bo dość szybko ustaliłem, że ścieżka znika w środkowej warstwie płytki, więc finalnie, przy okazji wymieniając kondensatory, zdecydowałem się na hakerskie rozwiązanie. A skoro już cztery kondensatory zostały wymienione, to aż się prosiło o wymianę pozostałych i po zmyciu topnika oraz przeczyszczeniu izopropanolem gniazda mogę powiedzieć, że z punktu widzenia elektronika amatora na tym kończy się proces naprawy cały. Jednakże to nie koniec filmu, bo została jeszcze skorupa, w przypadku której, o ile nie mam wątpliwości co do stanu maskownicy gniazd padów czy szarego kawałka z logiem sprzęciora, to w przypadku skamieliny, czyli górnej części obudowy, zachodzę w głowę, czy wszystkie konsole na pewno były szare, czy też patrząc jak równomierny jest odcień tej części, trafiały na rynek specjalne edycje o innych odcieniach, w tym takie kremowe. Czy tak faktycznie jest, czy też może po prostu sprzęcior pochodzi z ekologicznej, bo mającej się rozsypać po jakimś czasie serii, nie wiem, ale chętnie poczytam wasze opinie w komentarzach, a na razie zdecydowałem się tylko posklejać skorupę i jej nie ruszać, bo jedyny zamiennik jaki znalazłem Tak wygląda, a jego cenę chyba tylko hardkorowy pasjonat byłby w stanie zapłacić. Natomiast reszcie drobiazgów po odtłuszczeniu zafundowałem leniwą kąpiel w perhydrolu, by po czterech dniach wyjąć z niej, opłukać i zabezpieczyć panel z napisami i na razie złożyć tylko górną część obudowy. Wtedy też uważniej przyjrzałem się padowi i zauważyłem, że podobna przypadłość go dopadła, więc nadarzyła się okazja, by go rozmontować i dotkniętym odcieniami żółci częściom plastikowym też wybielanko zafundować. Wnętrze bardzo podobne do tego znanego z poprzednich modeli, czyli na płytce oprócz pokrytych grafitem padów znajduje się też układ prawdopodobnie rejestru przesuwnego, dzięki któremu przewód łączący go z konsolą ma tylko pięć zamiast trzynastu żył. A skoro już mówię o komponentach i ich czyszczeniu, to przy okazji pokażę Wam wnętrze kartridża, którego otwarcie wymaga kolejnego, tym razem mniejszego, kluczyka. Zwykle można w nich znaleźć mniej więcej to samo, co w poprzednim modelu tej konsoli, czyli pamięć stałą oraz magiczny układ zabezpieczający, o którym już kiedyś opowiadałem, ale w przypadku niektórych gier, do których dołączono bardzo ważną funkcję, jaką jest możliwość zapisania stanu i kontynuowania rozgrywki później, dołożono też podtrzymywaną bateryjnie statyczną pamięć RAM. Jedyne, co można przy okazji rozkręcania takiego kartridża zrobić, to przeczyścić wkładane do slotu konsoli pady zwilżoną alkoholem izopropylowym szmatką oraz w przypadku kartridży z możliwością zapisu gry zmierzyć poziom napięcia baterii podtrzymującej pamięć i ewentualnie ją wymienić. Nie wiem, czy jeszcze będę wracał do tych konsol, ale podsumowując przygodę z tym sprzęciorem, do której przyłożyłem się, że tak powiem, średnio, czyli na około trzydzieści procent, problemem okazała się przerwana prawdopodobnie na skutek wycieku elektrolitu z kondensatora ścieżka, którą w hakerski sposób zmostkowałem, przy okazji zrobiłem recapping, pseudo-spa, czyli czyszczenie wnętrza z akcentem na styki i co mogłem w całość poskładałem, bo jeszcze proces wybielania trwa. Wrócę jeszcze do kondensatorów i problemu, który wystąpił w bohaterze tego odcinka, aby spróbować odpowiedzieć na pytanie, czy może była to dość często występująca przypadłość podobna do dolegliwości, na jakie cierpią Amigi, czy też może coś jeszcze innego. Jak pewnie uważni widzowie zauważyli, w kadrze pojawiło się jeszcze kilka konsol, które podczas realizacji otworzyłem, bo niektórych ujęć podczas napraw bohatera odcinka nie zrobiłem i coś ciekawego zwróciło moją uwagę. Przy okazji zagadka dla uważnych, jakie są różnice między ujęciem na kondensatory z bohatera odcinka, a tą i tą konsolą?
Jeśli wskazaliście na ten kondensator, to macie rację. Oryginalny zasilacz tej konsoli jest tylko transformatorem dającym na wyjściu napięcie przemienne o wartości skutecznej dziewięć woltów, a cały proces jego prostowania, gładzenia i stabilizowania jest realizowany w obudowie samej konsoli, która potrzebuje pięciu woltów do zasilania układów cyfrowych, dziewięciu do układów wideo oraz toru audio, a potrzebne w gnieździe uniwersalnego wyjścia dwanaście woltów jest realizowane za pomocą pracującego na prądzie przemiennym powielacza. Co ciekawe, nawet na dostępnym w sieci schemacie jest zalecenie, aby na taki, czyli nie wymagający określonej biegunowości, ten kondensator wymienić, więc prawdopodobnie miałem do czynienia z usuniętą w późniejszych edycjach wadą konstrukcyjną urządzenia, co oznaczało, że czekał mnie ponownie wymiany proces cały, tym razem na kondensator z dielektrykiem stałym. A zanim film zmontowałem i wszystkie niezbędne ujęcia zrealizowałem, uznałem, że panel przedni zdążył się do akceptowalnego poziomu wybielić, więc go zabezpieczyłem, a po uprzednim podsmarowaniu gwintów w całość sprzęciora złożyłem. Co do wylutowanych kondensatorów, jak je sprawdziłem, to przestałem żałować, że je wymieniłem, bo jednak po trzydziestu latach mają prawo być w gorszej kondycji. A żeby stało się zadość tradycji, kończę ten odcinek dobrze wam znaną odezwą. Do zobaczenia, trzymajcie się, ho!